Idź, idź, jesteś cały mokry. Proszę.
Kairos! Kairos, masz! Kairos, pić mnie!
Kairos!
Kairos, chodź!
No cześć. Ojejku, Kairos, jesteś mokry. Zobaczcie, jaki przydatny jest ten kojec dla Kairosa. Nieskończony oczywiście kojec. Wyprałam sobie wczoraj dywan i powiesiłam właśnie na tym kojcu. Także przydał się bardzo. Ale tak jak tam już widzicie, nie widać, bo jest cień. Tam już się właśnie tworzy.
I też mnie.
Tworzy się podłoże pod ten kojec.
Tam jest Patuś. Tam jest.
Powiedz cześć.
Tam jest.
Także tam już się tworzy właśnie podłoże. Teraz jak Marcin przyjedzie, to już planujemy wyłożyć krawężniki i położyć kostkę. No i już zostanie tam postawiony kojec. A już późniejsze etapy będą, a już późniejsze etapy to dach, buda, więc jakoś powoli to idzie chyba w dobrym kierunku. Kairos właśnie wyszedł z domu z nami i już wariuje. <clears throat> Już wariuje. Ten wredota, ten wredota. Kairos. Jesteś cały mokry. Mokry jesteś, Kairos. Latasz po tej trawie. Trzeba dzisiaj czesanko zrobić chyba, co, Kairosik? No. Dobry pies. Dobra psina. No już, już, oj, już. Idź, idź, Kairos, idź.
Nie, to tylko będziesz. To nie matka.
Leżeć, Kairos. Dobry pies. Dobry pies, tak. Leżeć. Ty. Leżeć. No daj pani pogłaszczę, tak. Tego bydlaczka małego, ty. Bydlaku mały, ty. Dobry Kairosik, no. Dobry Kairos. Ojejku, tak, ty lubisz, nie? Lubisz takie głaskanko, drapanko, nie?
Tak? Kairos. Dobra psina, no. Dobra psina, tak. No masz mokre nóżki. Do domu tylko teraz nie wchodź na razie. Chodź, Kairosik. Chodź. No. A, jejku.
Mama, jest buda, mama. Nogi są brudne, mama.
No brudne.
I plecy mi, mama.
Zaraz, poczekaj. W ogóle słuchajcie, wczoraj go, no jak to standardowo, zaczęłam go tam drapać, głaskać i zaniepokoiło mnie właśnie jedna rzecz, która mu się zrobiła tutaj na czubku głowy. Pokaż, Kairosik, no połóż się, połóż tak się przodem, no. Kairos, pokaż. No już, no do, ojejku, ty chcesz tak...
Plecy mi, mama.
Nie da sobie tego zobaczyć. O, tutaj ma to między uszami. Już spokój, no już, no pan cię zobaczy tylko. Co ty tutaj masz? Ma takie właśnie sklejoną tą sierść. Takie jakby strupy to były. I właśnie jutro muszę, jutro mamy poniedziałek i jutro właśnie muszę zadzwonić do naszej pani weterynarz i jechać z nim na tą wizytę, bo trochę mnie to zaniepokoiło, co to może być w ogóle. Takie, wiecie, sklejona jest ta sierść z takimi jakby brązowymi strupami. Pierwszy raz to ma, ogólnie nie ma tego nigdzie na całym ciele, bo już przeszukałam mu, a to jest takie bardzo wyczuwalne pod palcami. Kairos, do mnie.
Idź do pani, idź do pani, idź do pani, idź do pani, idź do pani.
Siad. Dobry pies. Idziemy na spacer.
Chodź do lasu teraz. Może tylko mnie. Idziesz? Idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz, panusi?
Poczekaj. Kairos. Kairos, noga. Noga. Siad. Spokój. Leżeć. Dobry pies, brawo.
No tak, idź, no idź.
Jak ty mówisz do Kairosika?
To taty mówiłem.
Idziemy z Kairosikiem nad rzeczkę, nie?
Dzisiaj tata przyjedzie. Dzisiaj tata przyjedzie, Kloć.
<laughs> Igusia, ty dzisiaj byłaś nad morzem.
Dzisiaj tata przyjedzie. Nie,
Słyszysz?
tam będzie buba.
Iguniu.
Zobacz tam.
Igusia, ty dzisiaj byłaś nad morzem, nie?
No. No.
To teraz z Kairosikiem idziemy nad rzeczkę. Chodź, fuj. Fuj.
To jest buba sama. Chodź. Sama sama.
Ale idziemy chodnikiem. Iga, idziemy chodnikiem, chodź.
Co? Tam.
Nie, tu idziemy nad rzeczkę. Tutaj, na tą stronę. Powolutku, tak? Kairos oczywiście musi iść pierwszy.
Nie, ja to mi pycha.
Dobrze, to ty idź pierwsza. I Kairos idzie drugi. Kairos! Dobra, idziemy tu bezpiecznie, bo tu auta jeżdżą. Po ostatnim wypadzie nad jezioro i Kairos tu i tak trochę odważnie wchodzi do tej rzeki.
Uj, widziałam się.
Ojej!
Widziałam.
Ojej! Kairos!
Widziałam.
Trochę słońce tutaj nam przebija. Super! No tak, trzeba teren zaznaczyć. My dzisiaj z dziewczynkami byłyśmy w dzień nad morzem w Dębkach, a teraz mówimy, idziemy z Kairosikiem. Miałyśmy jechać na jezioro, tak jak ostatnio na Lubowic, ale jakoś tak mi się już odechciało tym autem jeździć. I mamy blisko wodę, to idziemy nad rzeczkę sobie wtedy.
Nie.
No dobrze, ale mama nie chce rzucać kamieni. Kairos, skakuj do wody. Także my już wracamy. Idziemy do domu. Już mamy 19 czy około 20, więc czas się zbierać.
Kąpanie, kolacja, kąpanie i spanie. Jutro do pracy, jutro poniedziałek. Mam nadzieję, że rano zadzwonię do weterynarz i jutro mi powie, że mnie przyjmie, bo co prawda pracuję do 17 jutro i przychodnia ta weterynaryjna jest chyba do 18, więc mam nadzieję, że szybko wrócę z pracy i wtedy jadę szybko z Kairosem. Mam nadzieję, że to nic takiego, ale no wiecie, trzeba sprawdzić, co mu się tam robi na tym karczychu. Trochę mnie to niepokoi, ale mam nadzieję, że to tylko jest jakaś błahostka i to wszystko, więc na pewno w kolejnym filmiku, który dodam, powiem Wam, co tam było i zobaczymy. Także dziękuję za oglądanie. Subskrypcje fajnie idą do góry, więc witam serdecznie nowych subskrybentów i zachęcam do kontynuowania i subskrybowania naszego kanału. Także życzę miłego wieczoru jeszcze niedzielnego i do zobaczenia do następnego filmiku. Oczywiście pozdrawiamy wszystkich z Kairosikiem i z Igusią. Igusia, Igusia, ty tam uważaj. Powolutku. Zrobisz papa?
Pa, pa.
<laughs> Także do następnego razu.